Dzień dobry wieczór, moi mili państwo. Dzisiaj coś specjalnego. W sumie ostatnio na moim kanale ten pojazd pojawia się dość często, ale to jest oczywiście związane z tym, że jedyny niszczyciel nacji polskiej i dlatego trzeba go zachwalać. Naprawdę powiem wam szczerze, że pojazd jest niesamowity i dzisiaj zobaczycie chyba moją najlepszą bitwę. Na pewno jeżeli chodzi o uszkodzenia na tym T D ku. Oczywiście S D P W Z sześćdziesiąt sześć Grom. Ta przednia nazwa, ten człon w ogóle mi nie pasuje do tego T D K. Gdyby była sama nazwa Grom, tak jak mamy w grze tutaj, patrząc na o tą właśnie tabelkę, zdecydowanie lepiej to pasuje. Ani ten S D P, ani W Z, ani jeszcze sześćdziesiąt sześć do tego pojazdu nie pasuje, ale słuchajcie, to jest bez znaczenia. Znaczenie tutaj ma to działo, tak, to działo ma bardzo duże znaczenie. Dla porównania, wczoraj pograłem i Gromem, i japońską niszczarką ósmego tieru, Kari, tak, o ile dobrze kojarzę, tak, Kari to było. Ta premka, którą mamy dostępną w grze. Tam uszkodzenia są owszem mniejsze, również mniejszy, znaczy krótszy jest przeładunek, ale widać, naprawdę widać sporą różnicę, jeżeli chodzi o prędkość pocisków. Zagrałem kilka bitew Japończykiem, a później wsiadłem do Groma i powiem wam, że no te pociski to jest coś pięknego. Oczywiście tutaj mowa o prędkości, to jest coś niesamowitego. tysiąc sześćset, jak używamy tych drugich, i taka buła siedemset siedemdziesiąt pięć. Najwięcej polosowało mi jak do tej pory, chyba było osiemset dziesięć. Tak więc przypominam, jest to ósmy tier. Tutaj grając nawet z dziewiątkami, nawet z dziesiątkami, muszą one nas się obawiać. Bardzo dużo bitew miałem takich, gdzie dziesiątki wyjeżdżały, dostała jedna, druga strzała i już drobniaki się nie zgadzały. Bitwa na mapie Ellenberg, fajna mapa, nie mamy czołgów lekkich, nie mamy artylerii, tak więc idealne warunki dla nas. Jedyna wada, to już wspominałem nieraz, jeżeli chodzi o ten pojazd, wychyły działa. To do tego trzeba się po prostu przyzwyczaić. Jeżeli to ogarniemy, wierzcie mi, będziecie zadowoleni. Konstrukcja kapitalna. Tutaj widzę, mamy Patona, losowanie do dziewiątek. Chodź, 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 panie tygrysku, jeszcze jedną dostaniesz bułeczkę. Czy wspomnę o parametrach?
Pięknie weszło. Tak, wspomnę o parametrach. Słuchajcie, tysiąc trzysta punktów wytrzymałości posiadamy na tym T D ku. Jeżeli chodzi o prędkość maksymalną czterdzieści kilometrów na godzinę, na wstecznym piętnaście. Ech, pięknie, pięknie, to jest piękne. <laughs> Jeżeli chodzi o działo i penetrację i u-, o uszkodzenia. Penetracja na tym dziale to jest dwieście sześćdziesiąt, dwieście dziewięćdziesiąt. Jeżeli chodzi o uszkodzenia, siedemset uszkodzeń na strzał. Prędkość pocisku na podstawie mamy tysiąc czterysta, a jako pociski te premium mamy aż tysiąc sześćset metrów na sekundę. I to jest jego największa chyba zaleta, jeżeli gramy tym T D kiem. Do tego trzeba się po prostu przyzwyczaić. I z jednej strony tak się zastanawiałem, dlaczego właśnie prędkość taka na tym T D ku, jeżeli chodzi o pociski. Ano dlatego, że jeżeli mamy słabe wychyły działa i musimy szybko oddać strzał, słuchajcie, skupianie, skupianie, dobra. Musimy szybko oddać strzał, to jest bardzo, bym powiedział nawet niesamowicie pomocne, dlatego że szybki wychył, obrót na kadłubie, no i wtedy po prostu możemy walić, bo wiemy, że ten pocisk doleci do naszego przeciwnika, do naszego oponenta. Dobra, ja pojadę sobie troszeczkę do przodu, zobaczymy, może coś się uda wyspotować. Zasięg spota to jest trochę słabe, jeżeli chodzi o ten pojazd. Trzeba tutaj kombinować, trzeba wzmacniać ten zasięg spota. Taki podstawowa, taka podstawowa wartość, jeżeli chodzi o spot, to jest tylko trzysta pięćdziesiąt metrów. Niektóre niszczarki na ósmym tierze mają zdecydowanie lepiej. Dobra, jedzie Panzerjager i jeżeli właśnie po-, pojazd, jeżeli pojazd jest w ruchu i to dość szybkim ruchu, no to wtedy przy tych wychyły, wychyłach działa naprawdę ciężko jest nam cokolwiek zrobić. Dobra, A M X nam się utopił, chyba. Dobra, no i tu właśnie to jest to, że ja nie mogę zbytnio świecić tym T D kiem, dlatego że ten zasięg spota, no niestety nie jest aż tak dobry jak na przykład na niektórych niszczarkach. Dzisiaj zapraszam na live'a, będzie troszeczkę późniejszy live, gdzieś tak koło godziny, myślę, dziewiątej. No ale strasznie to działo karze, strasznie. <laughs> Coś pięknego. Jest czternaście do jedenastu, przydałoby się... O, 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 no, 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 no. Pięknie, pięknie. To jest właśnie to, to co wspomniałem. Mamy słabe wychyły, szybkie skupienie i musimy oddawać jak najszybciej strzał. No i te pociski nam w tym pomagają. Czasami owszem, są głupie takie sytuacje, gdzie mamy penetrację dwieście dziewięćdziesiąt, a wyjedzie jakiś miękki pojazd, no i odbijamy się, ale słuchajcie, to jest po prostu cały World of Tanks, czy to na konsoli, pewnie na P C też takie akcje odchodzą.
Ja wiem, czy to można było zaliczyć do błędów. Trudno powiedzieć. Tutaj oczywiście ta gra opiera się na losowych czynnikach, czyli na R N G. No i może tak być, po prostu <laughs> zdecydować gra, że musimy przegrać, chociaż robimy nie wiadomo ile. M-, musimy na przykład się odbić, jeżeli mamy miękki pojazd, to jest drażniące. Nie powinno to tak wyglądać, no ale chyba też za to lubimy ten tytuł, ogólnie rozgrywkę, dlatego że czasami spodziewamy się, że a, coś tam na przykład nam nie wejdzie, a wchodzi, a czasami no jest to niesamowicie losowe i do tego po prostu trzeba się przyzwyczaić. jedenaście do jedenastu, widzę tam ta flanka powoli puszuje, ale tak nie do końca. Mi tutaj brakuje totalnie spota, o, dobra, jest tutaj. Widzę, moja prawa flanka aż za bardzo raszuje i wydaje mi się, że oni popadają. Ja postaram się tutaj... No i właśnie, to jest to. Odbiłem od gościa, a wydawało się, że bez problemu wejdzie. Ja na razie nie będę dalej jechał, bo ja wiem, że ta prawa flanka, ona padnie. Oni za du-, za dużo ich tam pojechało na tą bazę i popadają. Tym bardziej, że no tak dziwnie jakieś, jakoś stoją wszyscy razem, a nikt nie pcha dalej. Tak więc ja na razie poczekam, zobaczymy, jak to się rozwinie. Zostały jeszcze trzy dziewiątki, my też mamy w sumie trzy. Dobra, tutaj jedzie czołg ciężki. On może nam pomóc przy świeceniu. No a ja nic, ja będę postara-, postaram się go... A ten jeszcze żyje tutaj? Rodzyneczek, on przecież na samym początku tutaj był bitwy i dalej stoi. Ja postaram się tego ciężara tutaj osłaniać. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Chociaż nie ma zbyt wiele H P. No i teraz ma kontrę. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Tu jest Jaćka. Chodź, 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 maleńka. To skupianie. O. Szkoda. To skupianie troszeczkę też potrafi dokuczyć. Ale czasami po prostu czekam, nie, nie skupiam do końca i strzelam. Dobra, dostała, ładnie. dziewięć do ośmiu. Nasi, no, próbują przejąć bazę. Zobaczcie, jedzie tam pięćdziesiąt T P. Bez sensu, totalnie bez sensu. Te przynajmniej dwie niszczarki powinny gdzieś z tyłu się, o tam jest właśnie to Kari i ten Japończyk, powinny się z tyłu gdzieś ustawić i w razie czego, jak już, to wspomagać ich. Jak tam tyle czołgów pojechało, to przynajmniej te dwa powinny z tyłu zostać i osłaniać. Dobra, czekajcie, tutaj jest.
No dawaj, stary, dawaj. Ten domek mi tutaj przeszkadza. Czekajcie, może teraz? Dobra, teraz będzie. Okej. Aj, troszeczkę zabrakło. Tutaj widzę, kolega z no-capów gra i też tak trochę bez sensu pojechał. Nie wiem, co on chciał tam bazę przejąć. Jeszcze za wcześnie. Jak już to powinni atakować tutaj, jechać sobie na te górki środkiem. No ja nie mam aż tak dobrych wychyłów działa, nie mam tak aż dobrego opuszczania działa, żebym tam sobie mógł pojechać i, i grać. Wolę poczekać, bo wiem, że przeciwnik stoi i czekają, czekają. To tak samo trzeba ich po prostu wyciągać na odległość. Panzerjager został. Oczywiście pewnie padnie. Już teraz się nie cofnie. Dobra, tam jest Diamond, on sobie gra na tamtej górce, spoko. pięć do sześciu. Co ja tu mam? S T jeden, dobra. No i dobra, jedzie pięćdziesiąt T P, tylko że chłop, kurde, będzie tutaj grał na wieżę, będzie mi ciężko. Muszę się tak ustawić, żeby nie przyjąć od niego, bo on ma jednak sporą tą alfę, a ja nie mam za aż tak wiele tutaj tego H P, czyli punktu wytrzymałości, tylko tysiąc trzysta. To widać nieraz, jak dostaniemy od jakiejś dziewiątki, dziesiątki, to pnieje, to pnieje nasze ży- życie. Dobra. Oj, kiepsko, pięćset sześćdziesiąt, słabo polosowało, bardzo słabo. Dobra, widzę następny wariat jakiś jedzie na tego pięćdziesiąt T P. Ja postaram się tutaj ustawić, także to jest daleko, z daleka może będzie. O, tam, o, jest, jest coś, tam jest. Gościu bije burzakami. Czyli doświadczony gracz. Dobra, Earthshaker, szybko, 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 szybko. Dobra, jest mój. Okej. Panzerjager ciągle gra. On mnie trochę martwi, bo zdecydowanie ma większe szanse niż ja. Oczywiście tutaj mam na myśli kamo. Kamo, mobilność. Dobra, tego chłopa bym tutaj porobił. No. Zobaczcie, kurczę, gościu jak słabo mi losuje, że już dawno powinienem go skończyć, po tych dwóch strzałach powinien paść. Dobra, załaduję sobie burzaka, zostało mu czterdzieści jeden H P, tak więc czasami możemy się odbić, ale burzaczek może nam tutaj pomóc go skończyć, zobaczymy. No, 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 troszeczkę brakuje, czekajcie, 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 o. Ach.
Coś tu stoi przede mną, nie wiem co. siedem tysięcy dziewięćset, to jeszcze nie wszystko. Dobra, burzak wystarczy na niego. No i właśnie to jest to, łapiemy cel, a jak jest w ruchu i to już, no, no w sumie on szybko nie jechał, ale już te wychyły działa nam przeszkadzają. Trzeba się do tego przyzwyczaić. Powoli wyciągamy. O, jest, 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 jest. Co tam jest? Chyba ten Panzerjager. Aha. Chyba Panzerjager jest po tej stronie. No muszę się wycofać, bo już mi za wiele H P nie zostało. Tylko teraz tak, czy te moje dwa asy, które tam jadą po tamtej stronie, one się ruszą. Ten jest wyłączony praktycznie z gry, on nic tutaj nie zrobi. Gościu. Teraz tylko potrzebuję celu, ten, który stoi przede mną, czyli co tam został? Is. Panzerjager prawdopodobnie jest tu, po tej stronie. Muszę poczekać na tamtych asów. Jest jeszcze T S pięć, jej nie widziałem, nie wiem gdzie ona jest, ale pewnie przede mną gdzieś stoi. Dobra, jadą chłopy, może mi zaraz wyświetlą co nieco. siedem tysięcy dziewięćset uszkodzeń. Tak więc potencjał niesamowity tego T D K, naprawdę niesamowity. Nasz, no dobra, jest. A, i to kurde na takich resztkach. Dobra. Zostaję z burzakami, tak żeby skończyć tą dziewiątkę. Pojadę na nią. Tutaj będę w dołku, to mam nadzieję, że ten Panzerjager nie będzie miał bicia na mnie. osiem tysięcy sto. Trzy pojazdy zostały, jest trzy do trzech. Tego gościa to zaraz skończymy. I tu jest problem, wjeżdżając na takich górkach nie mamy... A, i to brakuje mi właśnie, kurde, opuszczania działa. Dobra. No jest Panzerjager po tej stronie, dobra. A gdzie jest ten med? osiem sto. Cztery pojazdy zniszczone. Czy będzie jeszcze? No zostały tylko trzydzieści sekundy. Tak więc chyba raczej go nie dogonię, bo gościu o wiele szybciej jeździ, to raz, druga sprawa. Nie wyświecę go. Też ma dobre maskowanie, tak więc... No szkoda, kurde, gdyby jeszcze tak ze dwie minutki, to kto wie, nawet można by było tu pokusić się o wynik około dziewięciu tysięcy, ale i tak mam nadzieję, że bitwa wam się podobała. Naprawdę pojazd niesamowity. Jestem w trakcie markowania, powolutku sobie go wymarkuję, bo warto, naprawdę świetna maszyna.
Chyba jeszcze ciągle dostępna, jeżeli ktoś się nie zdecydował, to polecam, naprawdę polecam. No i jeszcze też fajnie zarabia. To widzieliście przecież, jak grałem na live'ach tym T D-kiem. Trzeba nim po prostu na spokojnie, na spokojnie i on swoje robi. Tyle. Nawet nie ma M-ki, zobaczcie, przy takim wyniku i nie ma M-ki. Naprawdę wyśrubowane są wyniki niesamowite na tych pojazdach. Z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się, do usłyszenia. Hej.